Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy mieli drugą część największych zabójców z całego Chicago. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w link w opisie. No i jeszcze powiem wam, że dalej walczę z sesją i nie bardzo mam czas, żeby wam nagrać taki większy filmik, no a jednocześnie nie chcę was zostawiać bez filmów, dlatego daję wam jakieś tam filmy, które moim zdaniem są ciekawe, no ale powiem wam szczerze, że planuję nagrać, no myślę, że jeszcze ciekawsze filmy. No dobra, to nie przedłużając, przechodzimy sobie już do sedna. Na pierwszym miejscu będzie Mad Max NLMB, który ma od 8 do aż 10 buddies. Te buddies to Deos Black Mob, Boot z KTS, Lolo też z KTS, Jordan z Black Mob, Eric z Black Mob, Post z KTS, Lisi i Lee Joe obaj z MTG 069. No i to jest 8 jego potwierdzonych buddies, a dwa niepotwierdzone to kts Von z KTS, no i ShootaShellz z Black Mob. No czyli jak widzicie niepotwierdzone, no ale dość grube ksywy. Jeśli chodzi o to, co się teraz dzieje z Mad Maxem, no to on już nie żyje. Na drugim miejscu mamy Lil Fatsa, który ma aż 8 buddies i te buddies to Bubi z Jaro City, Lil Mike z Geo Drive oraz MOB, Antonia, która była Innocent Bystanderem, czyli takim niewinnym świadkiem, Curio z Murda Town, Bando Hothead z Face World 069, Lashonda Hertz, która była Innocent Bystanderem, Doveya 4 z Face World 069 oraz Spooka z tego samego setu. Jeśli chodzi o to, co się z nim teraz dzieje, no to on siedzi w więzieniu. Na trzecim miejscu mamy D-Rose'a Sixhana, który ma aż 6 buddies i te buddies to Dale z STL/EBT, Lil Jojo z Brick Squadu, Fatheada z 051 Young Money, Big V z Taekwondo World, Doka z STL/EBT i Lil Marka z 051 Young Money. Powiem wam, że brak D-Rose'a w poprzedniej topce wzbudził kontrowersje, no ale teraz już jest. Jeśli chodzi o to, co się teraz z nim dzieje, no to on siedzi w więzieniu. Na czwartym miejscu mamy ShootaShellza z Black Mob, który ma od 5 do 6 buddies. Te buddies to Simo z NLMB, Pistol P z NLMB, Rich Jerk z NLMB, Big Wet z NLMB, Yogi z IBK, no i to jedno niepotwierdzone buddies to Kobe z NLMB. Dotychczas my na tym kanale, jak i wiele osób na innych kanałach i w ogóle w innych miejscach mówiliśmy, że Kobe to jest buddy KTS Vona, Posto i KTS Rio. No dotychczas tak było, jednak niedawno wyszedł raport policji, z którego wynika, że zdaniem policji Kobe'ego zabił Shellz AWOLem z Black Mob. Dlatego teraz no Kobe jest buddies niepewnym. Dlatego przypisałem go do Shellza ze znakiem zapytania, no i też ze znakiem zapytania go teraz będziemy przypisywali do KTS Vona. I jeśli chodzi o to, co się teraz dzieje z Shellzem, no to on nie żyje. Na ostatnim miejscu mamy Bang da Hit z PBG, który ma 5 buddies. Te buddies to Duski z Hula Gang, AJ z Lil for Mob, Murda z SBMG, Lil E z Lock City oraz Munchie z Lock City. Jeśli chodzi o to, co się teraz z nim dzieje, to on siedzi w więzieniu. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie na mojego Instagrama, na mój muzyczny kanał oraz oczywiście na grupę Trap Community Polska. A tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemaneczko i cześć.